Razem z nim próbowałam przytrzymać drzwi, ponieważ zobaczyłam mężczyznę w kominiarce, który krzyczał otwieraj, po czym powiedział, że policja, policja, otwieraj, policja.
Zajęli się moją prawą ręką. I tutaj
Nie przedstawili żadnej legitymacji, niczego, zatem nadal napieraliśmy na drzwi, żeby przytrzymać, baliśmy się, że nas okradną. A mamy, no,
Wiecie,
co można, jest co ukraść. Mój chłopak zawołał, wezwij policję.
Żeby powiedzieć, że tam jakieś laboratorium przyjdzie, coś takiego?
Szybko pobiegłam po telefon, wybrałam numer alarmowy.
To prawda?
Chciałam wyjść na balkon, krzyczeć pomocy do sąsiadki, ratunku.
Nie, mam relacji z jakimś to
I zobaczyłam, że w ogródku celuje do mnie około 80 policjantów z pistoletów.
a koordynuje z poziomu, czyli przełożonego.
Bardzo się bałam, że strzelą we mnie.
Nie wiem, nie chcę panu nie Mhm.
Byłam przerażona, modliłam się, żeby nie strzelili. Wyszłam z powrotem i zaczęłam krzyczeć, że to jest naprawdę policja, otwórz.
Gdzie ja mogę do tej pory to wszystko oczywiście wynająć prawnika, żeby się tym zajął.
Oni w tym momencie weszli, widziałam, jak rzucają jego na podłogę, ściągają mu spodnie, kopią go po brzuchu, po żebrach, po twarzy, a mnie popchnęli na podłogę, złapali za włosy i za włosy przeciągnęli po podłodze w to miejsce.
Trzy kopie, prawda? To nie wniknie, także na pewno to będzie w tej sprawie. Gdzie ja mogę to znaleźć? Proszę mi powiedzieć. W tej chwili to jest Komenda Miejska, ale to na przykład Komenda Wojewódzka, także trudno mi powiedzieć, czy to będzie wojewódzki. Ale to na pewno jakoś na pewno tam dojdzie.
Po czym zapytałam, co się dzieje.
Pani Komenda Miejska, gdzie mogę prosić numer?
Wzięli moją głowę i uderzyli sześciokrotnie głową o ziemię.
Tak? A mieszka.
Po czym leżałam i mówiłam, proszę powiedzieć, co się stało. Krzyczeli, zamknij się, kurwa, zamknij się, leż.
Natomiast no, co do tych funkcjonariuszy, to wszystko Komendy Wojewódzkiej.
Po czym kazali mi wstać i dać dokument tożsamości tego mężczyzny, jak powiedzieli.
Ale na pewno to nie wniknie, żeby Chwilę. Tak.
Dałam im i stwierdzili, że nie jest to ta osoba. Proszę, na początku powiedzieli, że mamy czekać, mamy czekać, wszystko się zaraz wyjaśni, proszę nie płakać, wszystko jest dobrze. Mówię, tak, wszystko jest dobrze.
Tak powiedzieli.
Mówię, jak jest kurwa dobrze, kiedy mam dom rozwalony, kiedy ja nie mam zębów, kiedy mam pobijaną twarz, coś z nosem. Kiedy on jest cały poraniony, ma skopaną twarz, całe ciało. Jak jest dobrze. I wtedy dowodzący wyszedł. Wychodził często i wchodził, wyszedł. I ostatecznie dostał telefon. Podejrzewam, że to był telefon, że to nie ta osoba, nie on. No i powiedzieli, że bardzo im przykro, ale oni zaraz to wszystko wytłumaczą, spokojnie, spokojnie, proszę się nie denerwować, wszystko wytłumaczymy, po czym powiedzieli, że to nie jest to mieszkanie. Pomylili mieszkania, że to powinno być piętro wyżej. Jak się okazało, znaczy oczywiście saperzy od razu wyszli, ci komandosi wyszli od razu.
I wyszli.
Został jeden, który przytrzymywał mojego chłopaka tutaj na ziemi, no i dowodzący. Później okazało się, tak jak sąsiedzi mówili, że poszli do sąsiadów i dopiero trzecie mieszkanie to było to mieszkanie, do którego powinni pójść za pierwszym razem. Przecież to samo stało się kilka lat temu. Złamali mężczyźnie kręgosłup podczas pomyłkowej akcji.
Też tutaj u was na osiedlu.
Nie, to było w innym mieście.
To gdzieś w Polsce, u Państwa też w telewizji było.
Gdzieś w Polsce było. U państwa w telewizji mówili o tym. I znowu jest powtórka z rozrywki. Nie nauczyli się niczego.
Oni to wszyscy byli cały czas w kominiarkach? Cały czas zamaskowani?
Tak, cały czas byli w kominiarkach, prócz osoby dowodzącej akcją. W kominiarkach było około 8-9 osób.
Ile tych granatów to było? Ile tych wybuchów tutaj było?
Tych wybuchów było 6. 6 granatów wrzucili do mieszkania.
Pani była w łazience, że tam jest najwięcej tych śladów po tych granatach? Jak to wygląda? Czy one po prostu tam wpadły?
Oni nie, oni po prostu wrzucili. Mieliśmy duże szczęście, że drzwi od łazienki były otwarte i one wpadły do łazienki, bo gdyby drzwi od łazienki były zamknięte, by się odbiły i poleciały w naszą stronę do przedpokoju.
I one tutaj nie wpadły i nam krzywdy nie zrobiły.
I nam by wybuchły przed twarzą. Więc mieliśmy szczęście w nieszczęściu.
Ten strach był ogromny, no bo
Ja powiem szczerze, że modliłam się przez cały czas leżąc na podłodze, żeby nas nie zabili. Byłam przekonana, że nas zabiją. Jak mnie uderzali moją głową o podłogę, byłam przekonana, że umrę. Byłam przekonana, że chcą mnie zabić. Byłam przekonana, że jego za chwilę zabiją. Modliłam się, żeby tego nie zrobili.
teraz już po wszystkim już człowiek czuje się bezpieczny.
Nie. Boję się teraz komukolwiek drzwi otworzyć. Boję się sama zostać. Boję się. Boję się w ogóle obcych ludzi. Boję się, że ktoś zaraz na mnie napadnie. Nie czuję się bezpiecznie.
Policjanci tu przyjechali na miejsce, sprawdzili i przeprowadzili tę akcję polegającą na zabezpieczeniu tych śladów. Coś mówiono, coś wam obiecano? Oprócz tego, że było to, przepraszam, to nie ten adres.
Powiedzieli, że... Odrzuć, odrzuć, nie odbieraj.
Twoja mama.
Powiedzieli, że postarają się, aby wszystkie szkody zostały naprawione. Co z tego wyjdzie, nie wiemy. Jak widać, na policję nie można liczyć, więc nie liczymy też na to, że oddadzą nam wszystko.
Co wy zamierzacie teraz zrobić?
Nie mówiąc już o zdrowiu.
Nie mówiąc już o zdrowiu, dokładnie. Oko się naprawi, rękę można złożyć, a ząb mi nowy nie odrośnie.
Co zamierzacie teraz zrobić?
Zamierzamy ich pozwać. Zamierzamy ich pozwać. Będziemy walczyć z nimi aż do utraty tchu. Nie pozwolimy, żeby to obeszło się bez echa. Bo żyjemy w cywilizowanym świecie i takie rzeczy tutaj nie powinny się dziać.
Ta noc teraz będzie jedną z tych najtrudniejszych.
Na pewno. Nie wyobrażam sobie, że teraz, że uśniemy i rano wstaniemy z uśmiechem na twarzy. Nie wyobrażam sobie, że prześpimy w najbliższym tygodniu.
Przepraszam, musimy jeszcze raz powtórzyć, bo to ostatnie zdanie bardzo, bardzo proszę. Ta noc będzie jedną z tych najtrudniejszych.
Tak, nie wyobrażam sobie, że prześpimy tą noc. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy w najbliższym czasie jakąkolwiek noc przespali. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy się czuli bezpiecznie w tym miejscu. Nie wyobrażam sobie, że wrócimy szybko do swojego stanu psychicznego sprzed napadu. I nie wyobrażam sobie, żeby kiedykolwiek poprosiła policję o pomoc.